Dzień dobry Państwu, minęła 12, zapraszam na program Prosto z Parkietu. Ja nazywam się Piotr Zając, a dzisiaj ze mną w studiu pan Marcin Krasoń, ekspert do spraw nieruchomości, reprezentujący platformę Obido.pl. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Będziemy sobie mówić o bardzo ważnym temacie, czyli o rynku nieruchomości. I chciałbym na początek przytoczyć pewne dane. Z ostatniej analizy Narodowego Banku Polskiego wynika, że w ciągu roku ceny mieszkań na rynku wtórnym wzrosły średnio 11,5%. W zeszłym roku, jak był pan w naszym studiu, dokładnie we wrześniu 2018 roku, to ta sama dynamika wynosiła około 8,5% i już wtedy mówiło się na rynku, że mamy pewne sygnały ostrzegawcze, że ten trend się przegrzewa. Poprosiłbym na początek pana o to, jakby pan skomentował to, że teraz mamy 11,5 i cały czas rośniemy.
Ja nie ukrywam, że sam spodziewałem się tego, że koniec wzrostów cen już jest bliżej niż dalej. Nawet z kolegą założyłem się o symboliczną pietruszkę, że do połowy 2019 roku trend wzrostowy się zatrzyma. Czyli że ceny już będą rosnąć wolniej albo w ogóle nie będą rosnąć. No i tę pietruszkę przegrałem. Zwracam honor koledze, który miał rację w tym <laughs> naszym zakładzie. Szczerze mówiąc, jestem nawet trochę zaskoczony, bo wydawało mi się, obserwując to, co się dzieje na rynku, że po tym, że mniej mieszkań się sprzedaje, bo to są dane konkretne sprzedażowe deweloperów, no to już te ceny powinny trochę chociaż gdzieś tam hamować. A tymczasem dane Narodowego Banku Polskiego, którym wiarygodności odmówić raczej nie można, bo zwróćmy też uwagę na to, że właściwie codziennie jesteśmy bombardowani kolejnymi analizami czy raportami na temat ceny mieszkań. No i jak widzimy, raport na podstawie ofert z jakiegoś portalu to jest średnio wiarygodne, ale Narodowy Bank Polski publikuje dane, wskazując zarówno dane transakcyjne, jak i ofertowe, oddzielnie dla rynku pierwotnego, dla rynku wtórnego. No i NBP generalnie jest wiarygodnym źródłem tych danych. No i rzeczywiście, jak widzimy, zarówno na rynku wtórnym, jak i pierwotnym ceny rosną o 10-11%. To jest więcej niż rok temu, czyli zamiast ten trend się zakończyć czy hamować, to on się jeszcze rozpędza. Aż teraz boję się cokolwiek powiedzieć, ale przyjrzałem się na przykład danym dla Warszawy i co ciekawe, te wzrosty w Warszawie są spokojniejsze. Na przykład na rynku wtórnym rok do roku cena transakcyjna urosła tylko o 3%, natomiast ofertowa o 13%. I to też jest ciekawe, bo raczej pokazuje, że osoby, które chcą sprzedać mieszkanie, nakręcają się same na to, że rosną ceny. No bo jeżeli ceny transakcyjne rosną o 3% rok do roku, a ofertowe o 13%, to mamy spory rozjazd, prawda? To znaczy, że ci, którzy sprzedają mieszkania, za dużo nasłuchali się o tym, że ceny rosną i chcieliby jak najdrożej swoje mieszkania sprzedać. No, ale potem przychodzi weryfikacja, kupujących jest coraz mniej przy rosnących cenach, no bo jak ktoś kupuje mieszkanie w celu inwestycyjnym, na przykład kiedy ma w Excelu wszystko sobie przeliczone, jaka jest rentowność jego inwestycji, ile będzie musiał włożyć w to mieszkanie, ile z niego wyciągnie, no to rosnące ceny powstrzymują część takich osób przed zakupem kolejnej nieruchomości, bo mi się to po prostu, mówiąc wprost, nie opłaca.
No, bo gdzieś ta granica musi być, prawda? Po której przekroczeniu już ten popyt zacznie w końcu spadać.
Ale z tych samych danych NBP-u wynika, że tylko w dwóch miastach, w tych większych miast Polski, ceny nie przekroczyły w ujęciu nominalnym tych rekordów sprzed dekady, czyli jeszcze sprzed pęknięcia bańki na amerykańskim rynku. Te dwa miasta to są Kielce i Wrocław. W pozostałych siedmiu dużych aglomeracjach ten średni wzrost powyżej rekordu to jest 9,5%. Jak się zastanawiam też w kontekście tego, że pan mówi, że jest zaskoczony tą dynamiką, czy my możemy już mówić o tym, że to jest bańka spekulacyjna, czy to jeszcze za mało?
Stanowczo jestem daleki od takiego stwierdzenia z dwóch powodów. Po pierwsze, nie za bardzo powinniśmy odnosić ceny dzisiejsze do tych sprzed kilkunastu lat, bo trzeba by uwzględnić do tego wszystkiego inflację i to, że dużo więcej zarabiamy. Czyli gdybyśmy uwzględnili na przykład średnią pensję, to okaże się, że mimo tego, że ceny są rekordowe, to przeciętny Polak może kupić więcej mieszkania, bo to można na przykład na metry kwadratowe przeliczyć, prawda? Średnia pensja versus cena metra kwadratowego. Że dziś ten przeciętny Polak zarabiający średnią gusowską na przykład, może kupić więcej niż kilkanaście lat temu. No, gdybyśmy uwzględnili inflację, czyli to, jak się zmienia wartość pieniądza w czasie, no to też mimo tego, że dziś mamy dosyć niską inflację, no tak to sumujemy z tych 10 czy 11 lat, no to też wyjdzie nam, że do tych rekordów jeszcze trochę jest.
Jeszcze brakuje.
Ale tutaj co do tego, czy możemy mówić o bańce spekulacyjnej, to jeszcze jest drugi aspekt. Drugi aspekt wskazuje na to, jak dana bańka urosła. Kiedy mieliśmy 2006-2008 rok, czyli ten szczyt poprzedni, to były tam dwa czynniki. Po pierwsze kredyty walutowe, które Polacy zaciągali na 130-140% wartości mieszkania. To bardzo dmuchało tę bańkę. Banki dawały takie kredyty. Kupowaliśmy mieszkanie za 300 tysięcy, można było dostać 400 tysięcy kredytu i nawet bank nie za bardzo sprawdzał, czy my rzeczywiście to wykorzystujemy na urządzenie mieszkania. Ludzie sobie samochody kupowali za te pieniądze. Natomiast teraz mamy obowiązkowy wkład własny. Co więcej, teraz mamy właściwie tylko kredyty złotowe. Wtedy były kredyty we frankach szwajcarskich. A przede wszystkim jeszcze wzrosty cen aktualne są mimo wszystko spokojniejsze i nazwałbym je bardziej organicznymi niż tamte, bo tamto była typowa taka spekulacyjna bańka nakręcana z miesiąca na miesiąc, ceny potrafiły rosnąć nawet o 10%. Teraz przyczyny wzrostu cen są trochę inne i też zakupy wyglądają inaczej. Wtedy wiele osób kupowało na przykład w Warszawie, w miasteczku Wilanów mieszkania z myślą sprzedam za 2 miesiące i zarobię 20%. Brali to na kredyt we franku szwajcarskim, do dziś ten kredyt mają, bo mieszkania ceny przestały rosnąć, a z kredytem frankowym nie ma co zrobić, bo się zupełnie zmieniła sytuacja. Dziś wzrosty trwały dłużej, były spokojniejsze, czyli rok do roku patrząc nie było tam, nie wiem, wzrosło o 20 albo o 30%, tylko maksimum mamy teraz 10-11.
No i kwestia tego, jak były te mieszkania kupowane. Teraz też mieszkania są kupowane w celach inwestycyjnych, ale bardziej myśli się o inwestycji długoterminowej, a nie o tym, żeby sprzedać mieszkanie za kilka miesięcy.
A nie żeby spekulować na nim.
Tak, dokładnie.
No, przed chwilą sobie rozmawialiśmy trochę o takich anegdotach, ale to jest prawda, bo sam mam znajomych, którzy często szukają mieszkania, chodzą na rynku wtórnym. Chodzą na te oględziny, okazuje się, że to jest już istny casting. To znaczy przekracza się, najpierw czeka się w kolejce, żeby w ogóle wejść do takiego mieszkania, potem żeby je zobaczyć.
Zobaczycie.
Potem jak się przekracza już próg, to pani informuje, że cena, która była w ofercie, już jest nieaktualna, ona jest o wiele wyższa. Tak mi się trochę nasuwa analogia z filmem Big Short, gdzie też w końcu tam eksperci wybrali się na rynek amerykański, żeby zobaczyć, jak to w praktyce wygląda.
Mhm.
I tak się zastanawiam, czy może tutaj nie, no, czy to nie pachnie troszeczkę jakąś przesadą już, że tak trudno jest młodemu człowiekowi zdobyć mieszkanie, że on nie zdąży dojechać do tego docelowego miejsca, a ta cena już jest na przykład kilka punktów procentowych wyższa.
Rzeczywiście może się tak zdarzyć, ale są to bardziej sytuacje, no może nie to, że jednostkowe, ale rzadsze niż częstsze, może tak bym powiedział. No jest to związane z tym, że jak ktoś ma atrakcyjne mieszkanie, będzie miał na nie wielu chętnych zawsze. I teraz jeżeli wystawi cenę ofertową w miarę rozsądną, czyli nie będzie tak, że będzie ona o 30% wyższa niż zdrowy rozsądek by nakazywał, no to będą chętni. Czasami rzeczywiście jest tak, że ludzie trochę za bardzo, ci kupujący, nakręcają się na to, żeby koniecznie kupić mieszkanie, bo one drożeją i za rok będą musiały dopłacić więcej i są w stanie podjąć nieracjonalną decyzję. Zakup mieszkania jest na tyle istotną decyzją w życiu człowieka, powiedzmy sobie, i na tyle długofalową, że powinna być naprawdę bardzo dokładnie przemyślana i zaplanowana, a nie podjęta pod wpływem chwili tego, że ktoś powiedział, że za rok mieszkania będą droższe.
A mimo wszystko każdy sobie teraz zadaje to pytanie, bo to jest kluczowe. Czy te ceny będą jeszcze rosły, czy w ogóle jest sens teraz myśleć o tym, żeby nawet jeżeli ktoś ma sporo oszczędności, to żeby jednak je wyłożyć na stół i to mieszkanie wziąć? No bo
To wszystko zależy od tego, kto i po co mieszkanie kupuje. Bo mamy dwie grupy kupujących. Pierwsza to są osoby, które kupują mieszkanie inwestycyjne, to o czym już wcześniej mówiliśmy. I to są osoby, które ci, którzy mają doświadczenie i mają wiedzę, to rzeczywiście dokładnie kalkulują. Czasami zdarza się tak, że po prostu ktoś ma oszczędności i mówi, kupię sobie mieszkanie i będę na nim zarabiał grube hajsy. Potem rzeczywistość to trochę weryfikuje, bo okazuje się, że przepłacił za mieszkanie, za wyremontowanie, jeszcze podpisał złą umowę z najemcami i tak naprawdę więcej ma problemów z tym niż korzyści. Profesjonalne osoby, które profesjonalnie się tym zajmują, podchodzą do sprawy zupełnie inaczej, wszystko kalkulują, przeliczają, nie ulegają emocjom. I to jest jedna grupa kupujących. Druga grupa kupujących to są ci, którzy kupują mieszkanie dla siebie, żeby w nim mieszkać.
tak, żeby w nim mieszkać. To ja jestem adwokatem takich osób, powiedzmy.
Tak, i ja od zawsze jestem zwolennikiem takiego podejścia, żeby kupić mieszkanie wtedy, kiedy a. jest ono nam potrzebne i b. znajdziemy mieszkanie, które spełnia nasze oczekiwania. Próba utrafienia w dołek cenowy, bo jeżeli usiądziemy sobie przy stole na przykład i mówimy, okej, dzisiaj mieszkanie, chciałbym mieszkać w tej dzielnicy, a dzisiaj mieszkanie w tej dzielnicy kosztuje średnio 8,5 tysiąca za metr.
Za rok pewnie będzie taniej, to poczekam. A co jak będzie drożej? No wtedy dopłacę, tak? W międzyczasie przez ten rok jeszcze muszę gdzieś mieszkać, można stracić podwójnie. Oczywiście można też zyskać, ale jest to zawsze duże ryzyko. Na dodatek może się okazać, że takich mieszkań, które będą nam odpowiadać, już po prostu nie będzie. Bo na przykład jesteśmy rodziną z dwójką dzieci, a to już przydałoby się mieć dwie łazienki, przydałoby się mieć co najmniej trzy pokoje, żeby tak naprawdę sensownie według standardów jakichś tam europejskich w tym mieszkaniu żyć i mieszkać. Może się okazać, że na danym osiedlu takich mieszkań nie będzie. Albo będzie takie mieszkanie, ale będzie położone na przykład nad wjazdem do garażu i o 3:00 w nocy, jak będziemy mieli otwarte okno od sypialni, to będzie nas budzić otwierająca się brama albo śmieciarka, która przyjedzie przed 6 rano. Więc naprawdę uważam, że warto poszukać mieszkania naprawdę dobrego dla siebie. Bardzo ważna jest też lokalizacja, to ile czasu będziemy spędzać na dojazdach do pracy, bo co z tego, że kupimy mieszkanie dużo tańsze, jak każdego dnia będziemy 1,5 albo 2 godziny poświęcać na dojazd do pracy. Czas to pieniądz i to nie są żarty, bo nawet jeżeli jeździmy samochodem, to płacimy za benzynę. Więc to jest bezpośredni koszt, pomijając fakt, że kosztem jest też sam czas. My obserwujemy jakby dokładnie to, co robią nasi klienci na naszej platformie i bardzo często ludzie zmieniają zupełnie zdanie co do tego, gdzie chcą mieszkać, bo rzeczywistość jakby weryfikuje ich oczekiwania, bo ktoś chciałby mieszkać na Mokotowie albo na Śródmieściu. Wiadomo, to jest fajnie, tak? Jest wszędzie blisko. Ale potem przemyśli sobie, że może jednak można znaleźć mieszkanie na Woli albo na Bemowie, które też będzie nieźle skomunikowane i dzięki temu też będę miał komfort życia, ale na przykład będę miał 3 pokoje zamiast 2.
Czyli sugeruje pan, żeby się jednak nie fiksować tak na punkcie samej ceny, ale wziąć pod uwagę te czynniki.
No tak. Te czynniki dookoła, bo oczywiście cena jest bardzo ważna, no nie oszukujmy się, tak? To czy zapłacimy za mieszkanie 400 czy 450 tysięcy złotych, no to jest duża różnica, ale jakość życia, bo to jest tak, że decydujemy się, kupując mieszkanie, decydujemy się co do zasady, że będziemy w nim przez ileś tam lat mieszkać. I potem będziemy się na przykład z czymś męczyć. I będziemy się męczyć każdego dnia, bo to nie jest tak, że ta śmieciarka za oknem, że wrócę do tego, o czym powiedziałem, przyjedzie raz do roku i tam się wkurza, ale mi to minie, tak? Ona będzie co 3 dni prawdopodobnie, tak? Więc naprawdę warto te decyzje podjąć jak najbardziej, żeby ona była taka przemyślana, naprawdę przeanalizowana. Dużo łatwiej jest, jeżeli ktoś wynajmuje mieszkanie, no bo wynajem to jest bardziej mobilni jesteśmy, tak? Pracuję na Mokotowie, to sobie zamieszkam na Mokotowie, żeby mi było blisko, nie pasuje mi to mieszkanie, to się po roku przeniosę do innego. Oczywiście to jest utrudnienie, bo przeprowadzki nie są fajne, ale jest dużo łatwiej niż w przypadku mieszkania, które kupimy, szczególnie jeżeli kupimy je na kredyt, a nie ukrywajmy, nadal wielu Polaków kupuje mieszkanie na kredyt. Ostatnie dane pokazały wzrost w ogóle zainteresowania kredytami hipotecznymi. No to wskazuje na to, że nadal mieszkania kupowane są przez osoby, które kupują je dla siebie, bo inwestorzy rzadziej korzystają jednak z kredytów.
To dotknął pan kolejnego wątku, o który chciałbym zapytać, a konkretnie właśnie o przyczyny tych wzrostów. Bo powiedział pan wcześniej, że to jest jednak całkiem organiczny wzrost, czyli wydawałoby się, że ten trend jest taki zdrowy. I zastanawiam się, Jakie prawdziwe czynniki za nim stoją? Bo gdzie nie wejdę na serwis czy komentarze analityków, to oczywiście słyszę spadające bezrobocie, wzrost płac, wsparcie socjalne państwa, no i oczywiście to niskie oprocentowanie, które jest na historycznie, stopy procentowe są na historycznie niskich poziomach. Też nie zapowiada się, żeby RPP robiło coś w kierunku podwyższania, na pewno nie w najbliższej perspektywie.
No nie zapowiadam.
To te przyczyny są dosyć klarowne. A co pan powie na taką tezę, że, bo ja bym się upierał, że to jednak coś nowego, że to jednak najbogatsza grupa społeczna pcha te wyceny do góry.
No, coś nowego będzie. Dobrze.
Słyszy się czasem, i to nie są żarty, że ludzie kupują nie pojedyncze mieszkania, ale całymi piętrami. I oni się nie liczą z ceną, czy to będzie 400 tysięcy, czy 450 za te trzy pokoje, czy tam dwa pokoje. Po prostu biorą hurtem i oni pchają to.
A skąd wniosek, że się nie liczą z ceną?
No bo są tak, mają tyle pieniędzy.
No właśnie, ludzie mają dużo pieniędzy dlatego, że się liczą z cenami. To jakby to jest taka stara zasada, że to nie jest tak, że nagle się znajduje komuś milion złotych, tylko ten milion się bierze z małych rzeczy, że ktoś kupił tańsze mieszkanie, nie wydał pieniędzy na bzdury i dlatego udało mu się te pieniądze odłożyć. I proszę mi wierzyć, że osoby, które mają pieniądze, mają je dlatego, że je szanują i ich nie wydają niepotrzebnie. Jak ktoś kupuje dużo mieszkań, no to często negocjuje, ma silną pozycję negocjacyjną, jest w stanie kupić mieszkanie taniej. Oczywiście, że to napędza popyt, tutaj nie zaprzeczam, ale to wcale no, nie jest tak, że ci ludzie szastają pieniędzmi. No jasne, że statystycznie zawsze trafi się jakaś tam mała grupka takich osób, które a co tam 100 tysięcy, 200 tysięcy, 500 tysięcy, no pewnie. Ale
Przy efekcie skali to jest wiadomo, to jest jakiś tam mniejszy odsetek, to on się tak nie będzie...
no, niby tak, ale jak ktoś właśnie kupuje inwestycyjne mieszkanie, no to on szacuje sobie, ile z tego mieszkania uzyska przychodu, jakie będzie ponosił koszty i czy rzeczywiście mu się ta inwestycja spina. W tej chwili w banku, jak chcemy założyć lokatę, trudno dostać więcej niż 1,5% na rocznej lokacie. Jakichś tam promocyjnych można dostać nawet 2,5, może 2,7.
No to już coraz rzadziej się zdarza.
Ale to tak, rzadko i to promocje, tak? Zwykle na pierwszą lokatę albo coś takiego. No, standardowo jak pójdziemy do banku, to rewelacyjnie to nie wygląda. No i ludzie po prostu szukają czegoś. Tak? Ludzie, no mają ludzie w Polsce pieniądze, to
Ale to jest duża grupa ludzi? To jest taka, czy to jest na tyle duża grupa ludzi, że ona może pchać te wyceny do tego stopnia, że mamy rok do roku 11,5% średnio?
trochę może, ale zwróćmy też uwagę na to, co mówią dane o kredytach hipotecznych, bo jeżeli rośnie zainteresowanie kredytami, czyli więcej kredytów hipotecznych się sprzedaje, no to bez dwóch zdań przekłada się to na to, że więcej mieszkań jest kupowanych na kredyt, a ci najzamożniejsi no nie kupują mieszkania na kredyt, tak? Czyli kupują to też ci, którym się coraz lepiej w życiu powodzi, tak? Ci, którzy korzystają na tym, że mamy niskie bezrobocie, że polska gospodarka jest w bardzo dobrej sytuacji. Jakby ostatnie 5 czy więcej, właściwie więcej lat, no to jest permanentny wzrost naszej gospodarki. Coraz więcej zarabiamy. No jak nawet przyjrzymy się To jest tak, że zawsze jak komuś się tam coś mówi, to idź sobie do pracy na kasie w Biedronce, tak? Tak się mówi, ale ludzie, którzy pracują w takich podstawowych stanowiskach, jak no, na tej przysłowiowej, powiedzmy, chociaż nie ma takiego przysłowia, na tej kasie w supermarkecie, też zarabiają coraz więcej. I to się głośno o tym mówi, tak? Że Lidl czy Biedronka wprowadzają tam jakieś kolejne podwyżki. Oczywiście polski rynek pracy nie będzie tak zawsze, że będzie tak świetnie. My się trochę przyzwyczailiśmy do tego dobrobytu, który teraz jest, że bezrobocie jest niskie, właściwie prawie każdy, kto chce pracę, to jakąś tam pracę znajdzie, że pensje rosną, że wszystko jest fajnie, no ale to w nieskończoność tak nie będzie. No i też warto to przemyśleć. My też widzimy, że jakby analizując to, co się dzieje u nas na platformie, tak? Gdzie bardzo dokładnie jakby zajmujemy się tym, że analizujemy to, jak ludzie wyszukują mieszkania, to też ludzie coraz większą uwagę przykładają do tego, jakie mieszkania kupią. Coraz więcej detali jest dla nich ważne. Ktoś chce mieć widok na plac zabaw, bo ma dziecko i zwraca uwagę na to, że właściwie jak już dziecko będzie miało 5 albo 6 lat, to mogę je samo puścić pod blok, a jak będę miał okno z kuchni, to będzie okej, tak? I takie coraz więcej rzeczy jest dla ludzi ważne i to są ludzie, którzy kupują mieszkanie dla siebie, czyli to nie są ci najzamożniejsi, tylko to są zwykli Polacy, którzy po prostu albo wyprowadzają się od rodziców, albo wzięli ślub, tam urodziło im się jakieś dziecko i chcą się usamodzielnić, albo dochodzą do wniosku, że przyszedł czas na coś nowego, lepszego, bo też oprócz tego, że
To jest dominująca grupa, da się tak powiedzieć, czy to jest trudno?
bardzo trudno jest to, bo nie ma dokładnych danych. To jest tak, że jeśli chodzi o ceny, to Narodowy Bank Polski analizuje, zbiera wszystkie transakcje i je mamy.
Danych, no tak.
Tak? Jeśli chodzi o sprzedaż, to deweloperzy, którzy są notowani na giełdzie, raportują, to można sobie to wszystko przeliczyć. Stopy procentowe znamy co do zasady. Tak? Niestety nie ma takiego dokładnego wykazu transakcji, no i przede wszystkim też trudno czasami ocenić, kto po co kupuje mieszkanie, no bo musielibyśmy właściwie przeprowadzić chyba, nie wiem, dokładny wywiad z każdym.
Kto tak? Jaki ma status społeczny? Tak.
Notariusz musiałby zadawać pytanie, jak składamy podpis przy akcie notarialnym, a ile pan zarabia, a które to pana mieszkanie, czy będzie pan w nim mieszkał, czy je wynajmie i za ile lat chce pan to mieszkanie sprzedać. No, niestety wszystkie takie dane to są szacunki i tutaj trudno o to, żeby one były jakieś bardzo takie wiarygodne.
Nie ma tak. A czy zagraniczni nabywcy są, którzy lepiej od nas zarabiają, na przykład Niemcy?
Są z roku na rok, bo to jest też zliczone, z roku na rok coraz więcej obcokrajowców kupuje w Polsce mieszkania, ale nadal jest to mały, bardzo malutki procencik. Tutaj dominują, kiedyś było tak przez wiele, wiele lat, że Niemcy kupowali najwięcej, ale zostali wyparci przez Ukraińców, co zresztą widać na ulicach, tak? Widać w zakładach pracy na ulicach. Polska jest dla Ukraińców bardzo ważnym kierunkiem.
migracji i to jest tak, że na początku mówiło się, że tylko po to ci Ukraińcy przyprowadzają się do Polski, tylko po to, żeby uciec dalej do Niemiec, ale skoro kupują w Polsce mieszkania, to chyba jednak część z nich po prostu zostaje, bo jest im tutaj dobrze, bo też sytuacja na rynku pracy też im sprzyja, tak? Mają takie możliwości. I ta grupa cały czas rośnie, ale na tle całego rynku mieszkaniowego, no to ci obcokrajowcy są nadal raczej małą grupą. Myślę, że większe znaczenie mają na rynku najmu, dlatego że część to są firmy na przykład, które... I to jest dopiero klient, który mniej patrzy na koszty, nie? Bo wynajmują mieszkanie dla jakiegoś dyrektora generalnego albo członka zarządu i on ma konkretne oczekiwania, ma być luksusowo albo co najmniej tam z sektora premium, miejsce garażowe i 300 metrów do pracy, tak? I koniec, kropka. Nieważne, czy za ten wynajem zapłacą 2500 czy 4800. I to jest dopiero klient, który nie liczy pieniędzy.
Trzeba te oczekiwania spełnić.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Ostatni wątek, który chciałbym poruszyć, być może kluczowy dla naszych widzów, to czy w ogóle są jakieś symptomy świadczące o tym, że te ceny mogłyby chociaż wyhamować? Już nie mówię o tym, że mógłby trend się odwrócić.
Mhm.
Bo na przykład czytałem sobie w Polityce Insight taki krótki artykuł pana Adama Czerniaka, który zwraca uwagę na to, że coraz trudniej jest o kredyt hipoteczny, że te marże są coraz wyższe, że trudno uzyskać taki wysoki kredyt, żeby faktycznie kupić takie mieszkanie, jakie się chce. On też zwraca uwagę na te aspekty demograficzne, że starzejemy się, jest mniej osób w wieku produkcyjnym i że to będą czynniki, które powoli powinny wpływać na to, że te ceny będą się jednak stabilizować.
No zdecydowanie demografia jest bardzo ważnym czynnikiem i demografia też wpływa jakby na rynek, ale w dużo dłuższym terminie, no bo to nie jest tak, że w ciągu 2 lat nagle będą sami starsi ludzie w Polsce, a raczej chcielibyśmy, czy ci, którzy kupują mieszkanie, chcieliby, żeby ceny spadły w ciągu 2 lat, a nie 20 na przykład, no bo to jest zupełnie inna perspektywa czasowa.
W przyszłym terminie. Jest tu, zgadza się.
Rynek w Polsce się cały czas zmienia. Jeśli mówimy o tych symptomach, to dla mnie być może, ale znowu mówię, być może takim symptomem byłby rynek warszawski. Bo rynek warszawski jest największym rynkiem w Polsce i w jakiś sposób jest wyznacznikiem tego, co się dzieje. Tak? No bo tutaj mamy największą ofertę deweloperską, mamy tutaj największy rynek wtórny, rynek najmu i tak dalej, i tak dalej. No i to, że na rynku wtórnym ceny w ciągu roku urosły tylko o 3%, to może coś znaczyć, ale znowu ta sytuacja jest taka, że no, w innych dużych miastach, jak na przykład w Gdańsku, który też jest przecież dużym rynkiem, mamy wzrost o 15-20%, więc no to jednak nie za bardzo mogłoby nam tutaj świadczyć o jakimkolwiek hamowaniu tego. Tak? To jest tak, że deweloperzy mają generalnie zły PR na mieście, powiedzmy tak, nie? Mówi się tam, że betonują miasto, że źle budują, że najważniejsze jest dla nich zarobek, w końcu to firma, to co powinno być dla niej najważniejsze i tak dalej. A mimo tego ludzie kupują mieszkania od tych deweloperów. Nie? I to jest tak, że Wizerunek tych firm powoli się zmienia. Tam Polski Związek Firm Deweloperskich bardzo dużo robi, żeby to poprawiać, się starają, ale no, to jest tak, że z punktu widzenia kupujących to ceny wciąż są takim bardzo chodliwym tematem, tak? Każdy jest zainteresowany tym, czy te ceny wzrosną, czy spadną, a niestety prawda jest taka, że nie ma osoby, która by powiedziała, tak, za rok będzie taniej o 3,7%. No jeżeli ktoś coś takiego mówi, no to kłamie albo wynalazł wehikuł czasu. A tego chyba jeszcze nie ma.
Jeszcze nie ma. No, ostatnie pytanie. Co musiałoby się stać, żeby się ten trend odwrócił? Bo rok temu, jak pan tutaj był, to mówił coś takiego, że no musiałaby się Unia Europejska chyba rozpaść albo jakaś wojna.
A to bardzo łatwe jest do odpowiedzenia.
Mamy wojnę handlową.
Nic nowego nie wymyśliłem.
Mamy wojnę handlową na przykład teraz, wiadomo, na arenie międzynarodowej. Mam na myśli Pekin, Waszyngton, tak.
Chiny i Stany Zjednoczone. Mhm.
Z drugiej strony też słychać o takich symptomach spowolnienia, no już dosyć wyraźnych w gospodarce niemieckiej, w całej strefie euro. No tylko, że
Ale Polska na razie się trochę odrywa od tego, nie?
tak, znowu jesteśmy zieloną wyspą.
Kiedy mieliśmy parę lat temu taki okres, gdzie w wielu krajach unijnych był problem z rozwojem gospodarczym, to u nas się świetnie wszystko rozwijało. No, wydaje mi się, że no, gdybyśmy mieli do czynienia ze wzrostem stóp procentowych, to coś by się wydarzyło, bo gdyby ten... Trzeba pamiętać, że tak, teraz osoby, które kupują mieszkanie na kredyt hipoteczny, no, płacą na przykład ratę 1500 zł. Natomiast gdyby stopy wzrosły ledwie o kilka punktów procentowych, nie wiem, 2-3 punkty, to ta rata od razu pójdzie o kilkadziesiąt procent w górę. To będzie kilkaset złotych każdego miesiąca. Dla takiego budżetu domowego, który tam się ledwie spina, no będzie to dosyć duży problem. Z drugiej strony, jak wzrosną stopy procentowe, to wzrośnie oprocentowanie obligacji i depozytów, czyli będzie można więcej zarobić na innych bezpiecznych, jeszcze bezpieczniejszych niż mieszkanie.
Czyli wycofa się ta grupa, która inwestuje na rynku nieruchomości.
Tak, część grupy inwestującej się wycofa. Część grupy, która kupuje na kredyt, no będzie miała mniejszą zdolność kredytową, ta rata nie będzie im się spinała i też nie kupią tego mieszkania. Więc myślę, że gdyby RPP podjęła decyzję o zmianie tego trendu, no bo właściwie te najniższe stopy mamy od kilku lat już chyba, to pewnie by się coś wydarzyło, ale tak naprawdę no nic za bardzo tu nie świadczy, bo tak, jest dobra sytuacja gospodarcza i nie za bardzo coś zapowiada, żeby ona się zmieniła.
Tak. Inflacja drgnęła.
No ale to...
Prawda? Jest najwyższa od 2012 roku. Ta odczuwalna podobno już w ogóle jest o wiele wyższa.
Tak, ale no faktycznie pojawiają się informacje o tym, jak tam żywność na przykład drożeje, tak? Ale RPP mówi wprost, że to jeszcze nie jest czas, żeby podnosić stopy procentowe, więc nic na to nie wskazuje.
Zwłaszcza, że świat szykuje się do obniżek kolejnych znowu.
No tak, tak. Na rynku mieszkaniowym no, zwróćmy jeszcze uwagę na to, że jest problem w tej chwili z rękoma do pracy, bo bardzo dużo buduje się na rynku biurowym, na rynku mieszkaniowym. Jakieś inwestycje takie infrastrukturalne, też ich nie brakuje.
I nie ma kto budować. Pojawiają się już jakieś takie teorie, że część budów ma opóźnienie, no właśnie dlatego, że nie ma kto tam po prostu robić najnormalniej w świecie.
Pracować.
Ukraińcy nie są w stanie zasypać tej brakującej dziury wśród budowlańców i w związku z tym no, rosną też koszta dla deweloperów, bo trzeba po prostu więcej tym ludziom płacić, żeby swoją pracę wykonali. Nakładają się na to wzrosty cen materiałów budowlanych i to takie dosyć dynamiczne, jakiś czas temu to było bodaj nawet 30% niektóre materiały. I to też jakby sprzyja bardziej wzrostowi cen niż spadkowi.
Czyli niestety, ale nie mamy dobrych wieści dla osób, które liczą na to, że te ceny spadną.
No tak, też ja spodziewam się, że znaczy, uważam, że w końcu nastąpi to przełamanie. Tak, ja już tutaj jakby rok temu już zakładałem, że w ciągu roku to się skończy. Nie skończyło się, pomyliłem się, ale na pewno nie spodziewałem się, że będzie to spektakularne spadki. Że to będą. To nie jest tak, że nagle wszystko walnie, trachnie i mieszkania będą kosztowały o 20 albo 30% mniej. To musiałoby się naprawdę wydarzyć coś wielkiego, tak jak mówię, nie wiem, wyrzucą nas z Unii Europejskiej albo wybuchnie wojna taka prawdziwa tu i teraz. I nie będzie to wojenka między opozycją a koalicją.
Bo wtedy wszystkie nieruchomości zupełnie znikną.
Tak,
<laughs>
no musiałoby się coś naprawdę bardzo dużego wydarzyć. Jeżeli mówimy o takich spadkach związanych z tym, co się dzieje na rynku, czyli związanych z cyklem koniunkturalnym na przykład, to ja raczej spodziewam się tego, że to się wypłaszczy, czyli ceny przestaną rosnąć, no i trochę spadną, ale to naprawdę jeżeli obniżą się o 5 albo 8% w ciągu roku, to już będzie nieźle. Tak? Na pewno nie ma co liczyć, że kupimy w Warszawie w dobrym miejscu mieszkanie za 4000 zł za metr kwadratowy. Te czasy raczej nie wrócą.
To już nawet w Kielcach się nie kupi chyba, pomimo tego, że tam.
No dokładnie, ani żadnej Zielonej Górze. Nie ujmując nic Kielcom, ani Zielonej Górze.
Panie Marcinie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Państwa zapraszam na 13 na program Rzecz o Prawie. Przypominam też, że wszystkie nagrania z Parkiet TV są dostępne na naszym kanale na YouTubie. A w imieniu Andrzeja Steca zapraszam już na poniedziałkowe Prosto z Parkietu punktualnie o 12. Do zobaczenia.